Ohajo, z tej strony
Wait a minute! Who are you?
Aitea. Wpadłam na pomysł, że odpiszę wam wszystkim na wiadomości. Mniej więcej nie odpisywałam przez pół roku. <laughs> Też próbuję zejść na sam dół, ale chyba mi się to nie uda. O, mamy już październik. Cześć. Mm, W zadaniu stwórz, e, stwórz e, film, w którym muzyka odpowiada fabule. Chodzi o to, e, że trzeba, można dać byle jaką muzykę do filmu i ona zaliczy. Jo, dawaj. Może odpiszę za pół roku. <laughs> A to fajnie, że mnie odwiedzasz. Akceptujemy. Oj, oj, oj. Oj. O, tutaj raz odpisałam. <laughs> Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Dziękuję. To bardzo miłe. Masz oczywiście rację. Hmm. To jest bardzo trudne pytanie. Zależy. Mam nadzieję, że kiedyś nagram film dokładny o wbijaniu poziomu. Ewentualnie może coś tutaj poruszę podczas e, nagrania tego filmiku. A tutaj e, dziewczyna mówi, że polubiła już dawno temu. Tu pewnie chodzi o polubienie statusu. Nie. I dodamy ją do znajomych. O, już jest. Mam pytanko, ile ty te zwierzątka zbierasz, bo masz ich sporo? Mm. To jest za chyba wielkanocny event, co nie? Mam jeszcze kilka zwierzątek z eventu świątecznego. E, a to są zwierzątka, które kupiłam od innych graczy, jak zaczynałam grać.
No oprócz tych yy, nowszych, czyli oprócz tych węży, tego, yy, oprócz luny, wurt, konika, sowy, szopa, żaby, owcy, dalmatyńczyka. Jak się nazywa to zwierzę? Tygrys. I misia. No od razu odpowiem, kiedy zaczęłam grać. Zaczęłam grać mniej więcej yy, w Halloween, ale poprzedniego roku. Czyli minął już rok, odkąd gram w Moviestarplanet dwa. Nie wiem, co odpowiadać na takie mm, wiadomości, które, między którymi nie można jakąś dyskusję wiązać. Śmieszek? Okej. Dobra, polubione wszystkie. Was chce się wymienić za liska, to niech do niego pisze. Ja bardziej zbieram unikaty w formie kolekcjonerskiej. W ogóle się nie wymieniam, nie sprzedaję. Oj, buźka nie wyszła. Dziękuję i pozdrawiam. Błagam, nie spamcie, proszę. I jak piszecie do kogoś, żeby coś dał, no to naprawdę jest odwrotny skutek. Jak y, będziecie komuś spamić, mówić komplementy, a jeśli ta osoba odpowie nie tak jak chcecie, oj, wiecie co, ja dam wam tipa. Pierwsze co robicie, jak chcecie coś od kogoś, to najpierw się z tą osobą zaprzyjaźnić. O, spróbujemy na podstawie Klaudii. Hejo! Tak? Nie? Masz. Teraz czekamy. Pisze nam? Chyba nie. Czemu nie śpisz? Dobra, spróbujemy. O, dobra. Mhm.
<laughs> Ciekawe, co sobie pomyśli teraz. Czekaj, pora, pora. B R Z. <laughs> Czemu ja? Porza, <laughs> co to jest? <laughs> Dopiero jak popiszecie z daną osobą po na przykład tygodniu, to możecie ją wtedy poprosić o wszystko. Wtedy to bardzo miło jest dawać komuś prezenty w momencie, kiedy z tą osobą ma się jakieś relacje, nie? I widzieć, jak ta osoba się cieszy z tego prezentu, nie? Albo patrzeć, że o, dałam jej ostatnio, przypuśćmy, dałam jej ostatnio na przykład yy, tą torebkę, a nie dałam jej żadnej torebki, nie? No i potem chodzę na jej profil, patrzę, ona nosi to, co jej dałam, ale zarąbiście. Tak róbcie. Przecież to już nawet fajne, że z kimś się zakolegowałaś, potem dajesz prezent tej osobie i potem jak wchodzisz na jej profil, to się kurde cieszysz, że nosi to, co ci dała. To, co ja dałam na przykład, nie? To jest dużo fajniejsze niż po prostu zrobić coś takiego, że o, biorę sobie randomową osobę do wariatki, bo hej, wariatka, czy dasz mi? Co mogę, o co mogę ją <laughs> poprosić? Sok pomarańczowy. No potem zobaczycie, czy mi w ogóle istnieje taki item. Chyba nie. <laughs> No i potem ona mi da y, ten sok pomarańczowy. Ja wtedy tutaj kliknę i sobie odpalę, że jem ten sok pomarańczowy. Potem ona wejdzie na mój profil i zobaczy, wow, wiesz co, poprosiłam jej i nawet z tego korzysta, jak super.
Oh my God! Wow!
<laughs> O, jeszcze uzasadniłam dlaczego. O, i zobaczymy, czy mi da.
And I told you to smile. Why, why don't you smile? I told you to smile, but you just ignore my word and you just